tysiąc sześćset dziewięć. Król Zygmunt trzeci Waza opuścił wraz z rodziną dwór Wawel, przenosząc się na stałe do Warszawy. tysiąc sześćset trzydzieści trzy. Trzecia wojna polsko-rosyjska, wojska polsko-kozackie pod wodzą księdza Jeremiego Wiśniowieckiego rozpoczęły oblężenie Putywla. tysiąc osiemset. W Kielcach pożar strawił większość budynków mieszkalnych w centrum miasta oraz ratusz. tysiąc osiemset siedem. Czwarta koalicja antyfrancuska, dowództwo pruskie podpisało akt kapitulacji Gdańska przed wojskami Napoleona Bonapartego. tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć. Car Mikołaj pierwszy Romanow został koronowany w Warszawie na króla Polski. tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć. W dzienniku Kurier Codzienny ukazał się ostatni odcinek powieści Lalka Bolesława Prusa. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Józef Friedlein został prezydentem Krakowa. tysiąc dziewięćset sześć. Oddano do użytku kamienną wieżę widokową na Wielkiej Sowie w Sudetach. tysiąc dziewięćset dziewięć. W Poznaniu utworzono Polskie Towarzystwo Demokratyczne. tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Oddano do użytku maszt radiowy w Raszynie. tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Józef Mengele otrzymał przeniesienie do obozu koncentracyjnego Auschwitz. Rzeź wołyńska. sto siedemdziesiąt osób zostało zamordowanych przez U P A we wsi Niemodlin w powiecie kostopolskim. tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. W odwecie za zastrzelenie Niemca w Szymbarku rozstrzelano dziesięć działaczy z tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski. tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Utworzono Uniwersytet Łódzki, Politechnikę Łódzką, Politechnikę Gdańską i Politechnikę Śląską. Została stoczona jedna z największych w czasie powstania antykomunistycznego bitwa w Lesie Stockim na Lubelszczyźnie, w której zgrupowanie partyzantów A K D S Z pod dowództwem majora Mariana Bernaciaka pseudonim Orlik odniosło zwycięstwo nad oddziałami N K W D, K B W, U B i M O. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Podczas odbywających się w Warszawie dziesiątych Mistrzostw Europy w boksie stoczono walki finałowe. Polscy bokserzy zdobyli pięć złotych medali, trzykrotnie pokonując reprezentantów Z S R R. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Premiera filmu Con Amor w reżyserii Jana Batorego. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Podczas rozbiórki kamienicy w Środzie Śląskiej została odkryta i rozgrabiona druga część tak zwanego Skarbu Średzkiego. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Premiera filmu Gry uliczne w reżyserii Krzysztofa Krauzego. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ksiądz profesor Stanisław Wielgus, wieloletni rektor K U L, został mianowany biskupem diecezji płockiej. dwa tysiące jeden. Odsłonięto pomnik ofiar Katynia w Katowicach. Rozpoczęła się trzydniowa wizyta premiera Rosji Michaiła Kasjanowa. dwa tysiące dwa. Sejm R P przyjął ustawę o rozwiązaniu Urzędu Ochrony Państwa i powołaniu w jego miejsce Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu.
dwa tysiące siódmy. Sejm R P przyjął ustawę dotyczącą finansowania leczenia ofiar wypadków drogowych z O C i ustawę o utworzeniu Wojsk Specjalnych R P. dwa tysiące piętnasty. W drugiej turze wyborów prezydenckich Andrzej Duda pokonał ubiegającego się o reelekcję Bronisława Komorowskiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.